Welcome, widzowie. Jestem dzisiaj z...
Mają.
Tak, z moją kuzynką. I słuchajcie, będziemy grały w Brawl Starsa, tylko słuchajcie, chyba, dobra, no muszę zmienić konto, bo tutaj mam wszystkie star dropy jakby odebrane. Dobra, ja już wchodzę do Brawl Starsa na innym koncie. Dobra, i słuchaj, i zapraszam ciebie, Maja. Jak myślisz, co będziemy robiły?
Ty jesteś tym cukierkiem.
Jakim cukierkiem? Dobra, słuchaj, dobra. I musisz wybrać, uwaga, Dobra, jak myślisz, co będziemy robiły w tym odcinku?
Grały?
No dobra, no ale wiemy, że będziemy grać w Brawl Starsa, ale co będziemy robić tak dokładnie?
Otwierać dropy?
Myślisz, możliwe, ale to nie tylko o tym. To też dla... A, chodziło ci o tego cukierka, którego miałem na profilowym. Dobra, dobra. Więc słuchajcie, dzisiejszy odcinek będzie polegał na tym, że będziemy losowali na kole fortuny. Bam, bara, bam. Będziemy losowali na kole fortuny, w jaki tryb gramy. Więc dzisiaj przychodzi do nas tak. Zbiorę klejnotów 5 na 5 i gramy tego 3 rundy. Więc tak, więc ja sobie zapiszę.
Tylko oprócz map, Zosia.
Właśnie, nie obróć map, tylko tryby gier właśnie, więc ja tworzę właśnie koło fortuny, a to możesz coś powiedzieć.
No. Ja ostatnio odblokowałam Leona.
Nie Spajka, no.
I jak ja odblokowałam tego Leona, to się właśnie tak stało, że po tym Leonie trafiłam skina do Leona. Będę mogła wam pokazać.
No. Już mogła nam pokazać, jasne.
To już sobie go wybiorę, tego skina mojego.
No. No.
Ale teraz poszukam trochę sobie Leona. Okiloki. Ja pokażę skina.
No, to dawaj.
Lecę.
No. No i taki kotek. No, dobra. Raczej będę za małe, dobra. Więc tak, więc widzowie, ja już zaraz mam gotowe koło fortuny. Właśnie już mam gotowe. Maja, jak myślisz? Dobra, powiedz nam najpierw, w jaki tryb byś chciała najbardziej zagrać.
No, z kimś na...
Coś tutaj.
Zosia.
Co, na duo, tak?
Tak, w duo.
Na duo, dobra. Ja bym coś chciała na knockout. Dobra. A jak myślisz, które się wylosuje jako pierwsze?
No, na przykład może piłka.
Mi się wydaje, że może jako pierwsze nam się wylosują zbiory klejnotów.
Ale zbiory klejnotów to jest taka...
No. Więc widzowie, wy widzicie tutaj już koło fortuny, słuchajcie.
Ja już tutaj będę zaraz kręcić. Tak wygląda, chyba je widzisz, co nie? Widzisz je, Maja?
Ja widzę.
Dobra, widzowie też się raczej widzą.
Pewnie, że widzę.
Więc uwaga, więc klikamy i kręcimy. Więc sprawdźmy, które się nam wylosuje jako pierwsze. I
Co to będzie?
chyba starcie w trybie duo. To, co chciałaś.
Tak, właśnie. To zawsze lubię.
Dobra, starcie w trybie duo, więc lecimy. Więc widzowie, tak wyszło. Maja, cieszysz się?
Tak.
<laughs> No i z prawdziwego życia już się przenieśliśmy, kochani, znowu do Brawl Starsa. No i teraz trzeba włączyć tryb duo.
Duo. Chwila, bo mi się wyłączył. Tak.
Dobra.
Duo, dawaj.
Wchodzimy sobie na duo i...
Klikamy.
Czekaj, ja muszę sobie zobaczyć, kim mogłabym sobie zagrać na duo, słuchaj. Sobie myślę.
A ciekawe, czy jakąś skrzynię dzisiaj odbierzemy.
Ciekawe, ciekawe, ja już dzisiaj otwierałam skrzynkę, to mogę powiedzieć.
Ja też odbierałam dzisiaj skrzynkę, też powiem.
<laughs> Dobra.
Bez Zosi.
O, beze mnie. Dobra. Co mi pokazujecie? Aha, dobra. Dobra, więc ja chyba może wybiorę tu, słuchajcie, tutaj. Dobra, wybiorę sobie Karla, słuchajcie. Więc dobra.
Klikam.
Dobra, jeżeli to wygramy i tak, i gramy sobie 3 rundy z każdego trybu, słuchajcie. Więc no, więc to będzie star drop.
A to fajnie, bo ja lubię ogólnie tą mapę bardzo. A jeśli będzie Star Dropik, to będzie idealnie, a jak będzie jeszcze legendarny, to dopiero będzie.
No. Tak, no.
Bo legendy zawsze najlepsze.
Dobra, ty idź rozwalaj, kurde, te power cube, ty zbieraj może.
Chwila.
Ja ich tutaj spróbuję pokonać, co?
A jak ktoś będzie mnie atakował, to normalnie uciekam.
Dobra, już umieram. Pozdro. Dobra, uważaj, uważaj. Majka, musisz uważać, słuchaj.
O, ktoś mnie lubi. Patrz.
Tak, no. Tylko go nie bij. Widzowie. Dobra, no tak, dobra, jest jeszcze. Ty go nie bij, ty go nie bij i on ciebie nie bije.
Polubieli mnie. Ała!
Ty go nie bij i on ciebie nie bije, bo wy jesteście steamowani razem.
My jesteśmy teamowani.
Tak, tak, wy możecie się teamować jakby.
Heja!
Dobra, no tylko go nie uderzaj. Dobra, ale widzę, że temu Karlowi się bardzo nie podoba to.
Że mamy teamowanie.
Tak. Karl się nie chce teamować, słuchajcie. Karl jest bardzo zły. Karl się nie teamuje. Ale my się teamujemy za to. Kurde, panie kolcie. Panie gitara, coś się nie gra, czy o co panu chodzi? Panie gitara, słuchaj, uważaj, nie! Panie gitara, panie gitara!
Ech, po co się rzucałam na ten tłum?
No niestety. O!
Minus 4 pucharki i czwarte miejsce.
Ja w sumie chyba nie wiem. O, słuchaj, mamy mega skrzynkę. Ja mam mega skrzynkę. Ja biorę świnkę tutaj. Widzę, że masz taką zabawkę świnki. To jest oink, oink. Mi się wydaje, że ona przyniesie szczęście, widzowie. Mamy tutaj świnkę i klikam raz.
I może się coś trafi ze świnką.
Okej, 6 przedmiotów. Świnka! Słuchaj, ty nosem otwierasz. Nie, świnka nie ma, dobra. I czołem. Dobra. To świecąca trójeczka, świnka, ja nie patrzę. Okej, widzowie, i tutaj już... <laughs> Słuchajcie, ale mamy Asha. Co prawda mam go na innym koncie Asha. No ale słuchajcie, świnka przynosi szczęście, widzowie. Kupcie sobie świnkę. <laughs>
Wyślemy świnkę.
Tak, pocztą wam wysyłamy świnki. Widzowie, ta świnka przynosi szczęście, widzowie. No pozdro, świnka, pozdro.
To jest moja świnka.
Tak, ja tą świnkę odkładam tutaj. Ona jest super rekwizyt i będziemy używali jeszcze więcej.
A może świnkę zabieramy, czołem otwieramy.
No, nie będziemy zawsze. O, widzę, że tu masz jakieś karty już otwarte. A, dobra. Dobra, więc gramy po raz drugi już, ale ja tutaj sobie nie zagram Karlem, tylko kimś innym.
Może tym nowym.
Nie, Ashem raczej chyba nie. Mogę sobie tutaj zagrać.
Może
Dobra, zagram sobie chyba Coltem. Nie mam do niego fajnego skin. Dobra, ale lecimy, słuchajcie. Miejmy nadzieję, że teraz będzie, słuchajcie, Star Dropik. Jeżeli to wygramy. No to ja już szukam kolejnego rekwizytu, kochani.
jeśli będzie
I ja już go widzę, ja już widzę ten rekwizyt. My go bierzemy.
Zosia,
Co?
ja ci pokażę.
Ja wiem, to użyjmy, to możemy go użyć potem. Ale dawaj, ale teraz musisz rozwalać skrzyneczki.
Zosia,
No dobra, to może być dobry rekwizyt. Więc to kładę obok świnki. To kładę obok świnki, słuchajcie.
ja to dostałam w ogóle u Zosi na... Zosia, ja to dostałam u ciebie na Mikołajki.
Na Mikołajki to chyba było. No.
Ja to dostałam u Zośki. Karlek, Marlek, Sraltek.
No, Rex!
Ja go za chwilę mam mało.
Maja, chowaj się!
Lecę.
Lecę buchcy, lecę buchcy.
6, 5, 4, 3, 2.
Dobrze, widzowie, jeżeli nie wiecie, to gramy w te trzy gierki na jednym odcinku, chyba że to będzie bardzo krótki odcinek. No to wtedy gramy może prawdopodobnie dwie, słuchajcie. Ale słuchaj... Ale widzowie, słuchajcie, tutaj zagramy jeszcze jedną rundę i na następnym odcinku będziemy po raz kolejny losować.
Zosia, a jakoś ja jestem szczęśliwa, powiem ci, patrz.
Co?
Szczęśliwa jestem, a ty smutna. To dziwne, mi się czasem tak robi.
Chcę już grać Coltem. Słuchajcie, tutaj zagram M, bo na moim tamtym koncie mam M, słuchajcie, na kurde prawie 657, nie?
Ja fangiem!
Na niej pucharków, więc jakbym ją wybrała.
Ej, a może ty będziesz otwierała... Może będziemy otwierać na zmianę świnka i ta nowa rzecz.
Wydaje mi się, że inne przedmioty też bardzo chcą być użyte. Ale słuchajcie, widzowie, no jak widzicie, kupcie sobie świnkę. <laughs> Jak chcecie mieć Asha, chyba że macie Asha, to kurde trafiacie Bibi. Jak macie Bibi i Asha, to trafiacie Piper.
Rozraśniłam go.
No. Dobra, trzeba ją... Dobra!
A, piona.
Piuna. Piuna, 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 piuna.
Świnka się zrespiam niby.
Była Fortuna?
O! Kik.
Siema, wróciłam z detoksu. Siema, z detoksu! Detoks! Dobra, ej, weź idź się schowaj może lepiej. A tu jest nasz kochany rekwizyt.
Zosia, ja tu będę zbierała. Ła!
Tu jesteś, kurde, fioletek My Little Pony.
Chodź, Zosia.
To jest... O, już się sam zabił. Dobra, fioletek My Little Pony.
Może się zdym.
Dobra, widzowie, teraz uwaga, trzymam fioletka naszego My Little Pony i uwaga. O, fioletek do Fioletek jest do pani.
Świnka jest lepsza.
Dobra, ale będziemy szukali więcej rekwizytów.
Ja już mogę zabrać wam. Dla ciebie.
Ja już mam, to możemy go użyć potem. Ale widzowie, to na tyle w dzisiejszym odcinku.
Gdzie jest? Jaki?
Koło Fortuny nam dzisiaj wylosowało, słuchajcie, starcie w trybie duo, więc no podziękujmy Kole Fortuny specjalnie dla Mai, a w następnym odcinku zobaczymy.
A teraz usuniemy tryb duo, żeby nie było powtarzane.
Więc oglądaj, wyczekujcie następnego odcinka z Kołem Fortuny. Narka!